Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale Nie grasz, nie wygrasz i zapraszam na dzisiejszy film. Manchester City niespodziewanie stracił punkty. Real Madryt umocnił się na pozycji lidera La Ligi. Uraz Karima Benzemy przed El Clasico. Wielkie zamieszanie w strukturach Paris Saint-Germain. Memphis Depay być może powróci do Premier League, a stadion Manchester United ma być wyburzony. Jeżeli interesujecie się piłką nożną, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał, na pewno żałować nie będziecie. Wpadajcie także na naszą grupę na Facebooku, link macie tam na dole w opisie tego filmu, a ja zapraszam do oglądania. Z kodem SPORT600 zgarniacie freebet o wartości 60 zł na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie. Liverpool jest coraz bliżej dogonienia Manchesteru City po ich wczorajszej wpadce. Bezbramkowy remis w 29. kolejce Premier League z Crystal Palace to na pewno nie jest coś, czego moglibyśmy się spodziewać po piłkarzach Pepa Guardioli. Oczywiście mieli zdecydowaną przewagę w posiadaniu piłki, ale tym razem to nie miało żadnego znaczenia. Gospodarze bardzo dobrze kontraatakowali, a to przekładało się na zamieszanie pod bramką Edersona. W tym momencie na swoim koncie mają 70 punktów, aczkolwiek The Reds są o jeden mecz do tyłu, a do obywateli tracą 4 oczka. No i jeżeli piłkarze Jurgena Kloppa wygrają zaległy pojedynek, to będzie im wtedy brakowało już tylko jednego punktu. Za to problemów z pokonywaniem teoretycznie słabszych rywali nie mają piłkarze Carlo Ancelottiego. Pewnie, bo 3-0 pokonali Mallorkę i tylko umocnili się na pozycji lidera La Ligi. Pomimo wysokiej wygranej to na pierwszą bramkę kazali nam czekać aż do 55 minuty. Wtedy trafił Vinicius, a w 77 oraz 82 minucie bramkę zdobył Karim Benzema. Boisko z powodu kontuzji musiał opuścić zdobywca tych dwóch bramek, ale także i Rodrygo. Już teraz wiadomo, że w przypadku francuskiego napastnika to nic poważnego i będzie w stanie zagrać z FC Barceloną w zbliżającą się niedzielę. Co do Rodrygo, to to nie wyglądało naprawdę dobrze. Kuśtykał także w drodze do autokaru, aczkolwiek dał na Twitterze znać, że teraz jest ok, więc i być może on będzie gotowy na El Clasico. A tak swoją drogą to po raz kolejny jeden z dziennikarzy marki podał, że umowa Kyliana Mbappé z Realem Madryt zostanie podpisana jeszcze w tym tygodniu. Dajcie znać, czy waszym zdaniem tym razem będzie to już prawda. A co do Paris Saint-Germain, to po zakończeniu tego sezonu tam szykują się naprawdę gigantyczne zmiany. Nie będzie Kyliana Mbappé, nie będzie najpewniej także obecnego trenera, czyli Mauricio Pochettino. I nie wiadomo, jak sytuacja wygląda z Leo Messim, ale także nie wiadomo nic na temat Neymara. Jeden jak i drugi chyba najlepsze lata mają już zdecydowanie za sobą. I choć Neymar opuścił FC Barcelonę po zdobycie złotej piłki, to jeszcze bardziej od niej się oddalił. Zresztą nie tak dawno podpisał nową umowę z Paris Saint-Germain i rocznie zarabia ponad 30 milionów euro. Jednak głosy wewnątrz klubu mają przekonywać do przeprowadzenia totalnej rewolucji i pozbycia się wszelkich piłkarzy, którzy są tutaj tylko dla pieniędzy. Jedną z takich osób ma być właśnie Brazylijczyk. Władze klubu na pewno nie podejmą żadnych pochopnych decyzji.
Bowiem jeżeli powinie im się noga z Leo Messim, to Neymar pozostanie jedyną rozpoznawalną postacią z Paris Saint-Germain. No oczywiście są także inni piłkarze, ale ich nie możemy porównywać z Neymarem. Z drugiej strony nie widać na horyzoncie innego klubu, który będzie chciał płacić Neymarowi takie wynagrodzenie, jakie są w stanie zaoferować mu działacze Paris Saint-Germain. Pojawiły się także informacje dotyczące ponownej zmiany klubu przez Memphisa Depaya. Holenderski napastnik miał naprawdę bardzo dobry początek w barwach Dumy Katalonii, no ale później było już tylko gorzej. Wszystko zaczęło się od kontuzji w połowie grudnia. Od tamtego momentu to chyba nie ten sam piłkarz. Powrócił do gry 27 lutego, jednak jeszcze nie pokazał tej dyspozycji sprzed urazu. Teraz rozgrywa maksymalnie kilkadziesiąt minut, a przecież był podstawowym wyborem jeszcze w ubiegłym roku. Ponoć Tottenham kontaktował się z władzami FC Barcelony w sprawie Depaya i oni są zainteresowani jego sprzedażą. Wydaje się to być logiczne posunięcie, bowiem jest to już ostatni moment, aby cokolwiek na nim zarobić, ponieważ jego umowa kończy się w czerwcu 2023 roku. W ostatnim czasie wiele słyszymy na temat nowych stadionów. Taki obiekt powstał już dla Atletico Madryt. Stadion Realu Madryt jest w trakcie przebudowy. Ogłoszono już, jak za kilka lat będzie wyglądało Camp Nou FC Barcelony. Natomiast jeden z najnowocześniejszych stadionów na świecie posiada Tottenham, a teraz przyszła kolej na Manchester United. Ja jako kibic tego klubu wiele razy czytałem, że Old Trafford jest w naprawdę bardzo kiepskiej formie. Widać było zaniedbania, niedociągnięcia i upływ czasu, który niemiłosiernie oddziaływał na stadion. Ostatnia renowacja została przeprowadzona w roku 2006, dzięki czemu pojemność Teatru Marzeń zwiększyła się do prawie 77 tysięcy widzów, co sprawia, że w tym momencie znajduje się w pierwszej trzydziestce największych piłkarskich stadionów świata. Brytyjskie media podają, że Old Trafford może być nawet wyburzone, aczkolwiek naprawdę szkoda, aby zniszczyć tak legendarny obiekt, który przetrwał nawet bombardowanie niemieckiego nalotu na Manchester w 1941 roku. Naprawdę mam szczerą nadzieję, że do tego nie dojdzie. Innym pomysłem jest także jego przebudowa, jednak największy problem stanowi linia kolejowa, która biegnie tuż obok stadionu. Istnieje także możliwość, że zdecydowano by się na budowę nowego obiektu, który najpewniej powstałby w zupełnie innej lokalizacji i byłby większy nawet od Wembley, mógłby pomieścić ponad 90 tysięcy widzów. Na dziś to już koniec, bardzo dziękuję za oglądanie do samego końca. Pamiętajcie o tym, aby ocenić ten film, subskrybować ten kanał, będziemy naprawdę bardzo wdzięczni. Zapraszam także na naszą grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!